Ale ktoś mi powiedział mi tak, ładna impreza, ładna impreza.
Witajcie.
W tym filmiku przedstawię wam moje nowe kucyki
W tym filmiku przedstawię Wam moje nowe kucyki Malpony
i saszetki, które kupiłam przedwczoraj w Tesco.
i saszetkę, które kupiłam przedwczoraj w Tesco.
Oto ona.
Oto ona.
I odkryłam przed chwilą.
Odkryłam przed chwilą
I nie patrzyłam coś w środku, bo jeszcze nie wiem.
i nie zobaczyłam jeszcze, co jest w środku.
I zaraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy.
To jest Fluttershy,
To jest Fluttershy,
a to Rainbow Dash.
a to Rainbow Dash,
A to Pancake.
a to Pancake,
A ta nie wiem, jak się nazywa.
a ta nie wiem, jak się nazywa.
I to jest logo.
To logo,
I to adres strony internetowej.
a to strona internetowa.
Tęczowe, zbierz całą kolekcję 24.
Tęczowe, zbierz całą kolekcję 24.
I już.
Już odkrywamy. O, mam kartę
Oraz kucyka.
oraz kucyka.
Omówmy jej wygląd.
Omówmy jej wygląd.
Jest ona Pegazem.
Jest ona Pegazem, ma żółte oczy,
Ma żółte oczy. Ma żółtą grzywę, czy tam piaskową.
ma piaskową grzywę
I znaczek trzy lilie.
i znaczek trzy lilie
Liliową sierść.
i liliową sierść.
A tu do niej karta.
A tu do niej karta.
Nazywa się Lili
Nazywa się Lili Valley.
Valley. Uwielbia działać.
Uwielbia działać.
Z producenta Hasbro.
Tak? Aspro?
Tutaj jej znaczek, widzicie.
Tutaj jej znaczek, czy widzicie?
I to na dziś tyle.
I na dzisiaj tyle. Pa, pa.